Cześć, witam. Słuchajcie, dzisiaj wymyśliłem sobie taką misję, w której polecę na, że tak powiem, na pomoc takiemu posterunkowi. Tam podobno zmierza jakiś konwój, jakiś podobno bardzo duży, więc co tu dużo mówić, nie będę tu tracił dużo czasu. Odpalamy maszynę. Lecę tam sam. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Hydraulic failure.
Czekam, aż się nam tutaj ciśnienie ustabilizuje. W międzyczasie sobie poustawiamy tutaj inne rzeczy. Tutaj zresetujemy sobie DMS-a o błędach. Dobra. Jak się tutaj włączy te wszystkie SQI, nie wiem jak to się mówi poprawnie, to przestaje to tak piszczeć wkurzająco, znaczy syczeć i jest ok. I teraz można, słuchajcie, połączyć się, jak to Bozia przekazała, z Warszawą <laughs>
Colt 2-1, request startup.
i poprosić o start. No i widzicie.
Rotor RPM low.
Odpalamy pierwszy silnik.
Engine 1 out.
No ciekawe, jak mi pójdzie.
Engine 1 out. Engine 1 out. Engine 1 out.
Trochę już jestem wlatany, można powiedzieć, w tego Apache'a, więc myślę, że będzie dobrze. Aczkolwiek no może być różnie. Tą misję, słuchajcie, przerobiłem z takiej domyślnej misji, ponieważ bardzo mi się tu spodobała ta baza. I bazę zostawiłem, a całą resztę, że tak powiem, pozmieniałem, nie? Bardzo lubię w ten sposób działać, bo połowa roboty, bo jakbym chciał taką bazę, zobaczcie, zaprojektować od początku, no to Zajęłoby to nie wiadomo ile czasu i jeszcze może by nie wyszło aż tak fajnie jak tutaj. Dobra, ale my tu gadu gadu, a tu nie ma czasu.
Engine 2 out. Engine 2 out.
Nie zrobiłem testu instalacji, ale kij z tym. Mogę jeszcze dla przyzwoitości sprawdzić, czy wszystkie lampki działają. Działają. Co jeszcze? Czekamy, aż się silniki rozkręcą i ustabilizują. No i włączamy moc. Wyłączamy APU. Czekamy jeszcze, aż nam się tak zwane GPS-y skalibrują. I za chwilkę lecimy. No. No i dobra, mamy to. Prosimy o zgodę na start.
Colt 2-1, request takeoff.
Dziękuję. Mamy zgodę, więc śmigamy. Powoli zwiększamy moc. Lekko lewy pedał. Zobaczcie, jaka ta baza jest fajna. Naprawdę mi się spodobała. W ogóle i ta lokacja też jest tutaj fajna dosyć. Także wszystko w jednym. Dobra, lecimy do punktu nawigacyjnego number 1. Tutaj sobie zmniejszę trochę ten. No i tutaj, słuchajcie, będę musiał...
Slaving. Out deslaved.
I teraz tak, tu gdzie nakierowuję ten krzyż, tam zaczyna szukać mój strzelec celów.
Deslaving.
No i mówi mi, czy coś znalazł, czy nie. Jeżeli znalazł, to pokaże mi się taka lista tych celów. Będę mógł sobie je wtedy tutaj pozaznaczyć. Ja się już tutaj przełączę na broń. A jeszcze jedna rzecz, trzeba odblokować czafy. Robi się to tutaj i tutaj. Tu w ogóle można sobie zostawić o to. W razie jakby ktoś nas na przykład zaczął namierzać. No słuchajcie, lot Apaczem to sama przyjemność. Polecę trochę niżej, trochę agresywniej.
And deslaving.
Tak coś po łebkach obejrzałem, jak się te czafy coś tu puszcza. No tu można to robić automatycznie. Ja to tak właśnie poustawiałem niby. Zobaczymy, czy tu się coś zadzieje samo. Ciekawe, od czego są te haczyki. Tak pierwsze, co przychodzi do głowy, żeby sobie marynarkę powiesić. <laughs> Oho! Mamy kogoś, zobaczcie.
Lased and stored.
No i teraz przechodzimy na miejsce pierwszego tego i zobaczmy, co on tu znalazł. Coś jest. Coś jest tutaj. Róbmy zooma. Każę mu się zatrzymać może.
Copy, slow one down.
Zobaczmy, co my tu mamy. Coś tu w tych okolicach. A, już widzę. Już widzę, zobaczcie, tu na tych budynkach są... O, czy ja mogę jeszcze bardziej zbliżyć? Już nie. Ale tutaj mam dwóch żołnierzy i tutaj mam jeszcze jednego z wyrzutnią rakiet. Nie wiem, czy to widzicie. Jestem za daleko, dlatego że tutaj jest pokazane, widzicie, gwiazdka 9999, musi być poniżej tej wartości. Więc co? Powiemy, żeby dalej leciał do przodu.
Copy.
Prędkość 70.
Speeding up.
No zobaczcie, jak wykryte zostały. Wykryci goście. No realnie to by było bardzo, że tak powiem, niebezpieczna sytuacja. No bo taki gościu, zobaczcie, no jest bardzo niebezpieczny z taką wyrzutnią. A tu już go mamy zlokalizowanego. Ja jeszcze może przełączę się na razie na głównego pilota. Podlecimy sobie tam troszeczkę bliżej.
Slave. Out slaved. And slave.
O, znowu mam.
Target is stored.
Dobra, przełączam się teraz na przedniego strzelca i każemy mu się zatrzymać.
Copy. Slowing down.
I zobaczmy, jak to teraz wygląda. I już jesteśmy w zasięgu. O, teraz dokładnie widać.
Ci wyglądają na mniej groźnych, ale tego trzeba ściągnąć. Ściągnę go z Hellfire'a. Przytrzymuję laser.
Copy, head to location.
No. Dobra. I poszło. Spróbuję rozwalić tą wieżę w ogóle całkowicie. Szkoda, że nie można zalokować celu. Przynajmniej nie wiem, jak to się robi, ale gdzieś tam wyczytałem, że podobno jeszcze tego nie można zrobić. Trzeba to po prostu cały czas korygować. No i zobaczcie, oni tam niczego nieświadomi sobie siedzą na tej wieży. Jedzą chleb. A tu jeb! No i zobaczcie, zdaje się, że tych z dołu też załatwiłem. Zobaczmy sobie, czy jeszcze tu kogoś nie ma. Wygląda na to, że jest czysto. Przełączymy się na flir znowu. I poszukamy sobie tutaj, bo skoro tutaj coś już się dzieje, to może i tutaj gdzieś coś. Ale dobra, zlecę to mojemu skrzydłowemu.
Rotor RPM low.
Ja pierdzielę.
Rotor RPM low. Rotor RPM low.
No i zobaczcie, kurde, jak mi się rozwalił, no. Nie wiem dlaczego, ale nagle zaczął mi spadać. Już mi się to któryś raz przytrafiło. Na szczęście jakoś się udało z tego wybrnąć.
I'm deslaved.
Tutaj nikogo nie mają, dobra.
Deslaving.
I co? I lecimy tym wąwozem cały czas. Musimy
Lased and stored.
uratować naszą bazę.
And lased and stored. And deslaving.
O, da, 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 no.
And deslaving.
O, coś mamy.
Target stored.
I znowu przełączamy się do przodu. I zobaczmy, co tu się zdarzyło. Co to za akcja? Tutaj coś takiego jest. Zatrzymujemy się.
Copy, slowing down.
Coś tutaj jest rzeczywiście. Przełączymy się na ten. O! O! No i zobaczcie, z jakiej odległości udało się wykryć zawodnika. I tutaj wystaje, zdaje się, góra z ZU, nie, z siłki. Każę mu się znieść, czyli muszę sobie na tym, w tej ramce zrobić na HP i zwiększyć wysokość, załóżmy na 800.
Copy, increasing altitude.
I zobaczymy, co tu się nam wyłoni. No i zobaczcie, siłka jak w mordę. Słabo ją widać. Jeszcze się podniosę troszeczkę. Załóżmy na 900.
Copy, increasing altitude.
Musimy sobie zawsze rozpoznać przede wszystkim teren. Co my tu mamy? Siłka i dwóch żołnierzy i ciężarówka. To co, nie będziemy tracić czasu, tylko walimy w tą siłkę, nie? Oświetlamy cel laserem, aż nam się tutaj zaświeci taka ramka duża. O! Teraz przytrzymujemy 3 sekundy i poszła. I Hellfire leci ku siłce. Bidulki. No i zobaczcie, jaką potężną bronią jest Apache. Potęga. Piekielny ogień właśnie stąpił na nich. Oh yeah. Sprawdźmy, czy wszystko Przełączymy się na flir. Nie wiem, wygląda na to, że jest ok. Więc przełączymy się już znowu na pilota głównego. No i znowu każemy szukać naszemu strzelcowi
And
celi.
deslaving. And deslaving.
Tu nic nie ma.
Slaving. Deslaving. And
Trzeba się tu dobrze rozglądać i być czujnym.
target stored.
O, target stored.
Deslaving.
O,
Target stored.
mamy coś. Coś mamy. Przełączamy się na naszego zawodnika. Coś tu jest. Coś tu się dzieje.
Copy, slowing down.
Coś tu jest, te białe punkty. O, zobaczcie, coś tam się wydarzyło. Słupy dymu. Ale my musimy rozpoznać tutaj, co się dzieje. Tu jest kawałek jakiegoś ziła. I tutaj nic nie widać. Pewnie muszę się wznieść, żebym bardziej zobaczył,
Copy. Increasing altitude.
co tu się znajduje. Bo nie chciałbym się nadziać na jakąś przeciwlotniczą baterię na przykład. Gdzieś zgubiłem te cele, cholera.
A może nie? Może to jest tu? Tu. Tu jest taki ził. Nie mam go jak oświetlić, szczerze mówiąc.
Missile, missile, forward.
Oho! Zobaczcie, że
Rotor RPM high.
coś mi tutaj zaczęło samo napierdzielać czafami, więc nieciekawie. Tylko skąd? Spróbuję się przyczaić tutaj przy tym wzgórzu. No, zaskoczyło mnie to trochę, powiem szczerze. Dobra, zatrzymamy się tutaj przez chwilę. No i zobaczmy, co tam się dzieje. No tam jest widać grubo. I to bardzo. Tutaj mnie niepokoi ten Ural. Co to było? Co to jest? Bo tam jest jeszcze kawałek. Dobra, zrobimy nie tak. Będziemy napierdzielać najwyżej z działka. O, tu jeszcze... Tu była jakaś jeszcze ciężarówka. Okej. No jest trochę adrenalinki, słuchajcie. Nie wiem, że tak powiem, jaką taktykę powinienem teraz zastosować. Polecę wzdłuż drogi, może. Trzeba być tu bardzo czujnym. Tu mamy jakieś miasteczko.
O, tu jakiś mamy ciężarówkę i jakichś żołnierzy. O, ciężarówki. Patrzcie, kurde, miałem tutaj ten, ZU. No, tego to się nie spodziewałem. Dobra. Muszę uważać z tą amunicją. Ktoś jeszcze tutaj. O, zdaje się tutaj też trochę na ten system ostrzegania. No i zobaczcie, co się tam dzieje. Te słupy ognia. Muszę się teraz gdzieś tutaj przyczaić. O, bo tu jest właśnie, tam gdzieś jest ta właśnie ta nasza baza. O, tam jest taki maszt i tam właśnie znajduje się ta baza. Słuchajcie, co ja mogę teraz zrobić? Się wydaje, że nie ma sensu dalej lecieć. Jest to zbyt ryzykowne. Przycopniemy sobie tutaj. Okej. No i spróbujmy coś tutaj, że tak powiem, zobaczyć. Skąd ten dym? Mało widać. Tu też mało.
Missile, missile, forward.
O shit.
Rotor RPM low.
Fuck.
Rotor RPM low.
No i po mnie.
Rotor RPM low. Rotor RPM high.
<laughs> No tym razem się nie udało. Spadłem trochę ze swojej głupoty, można by powiedzieć. Co tu dużo mówić. Zobaczmy, co tutaj się wydarzyło. No zobaczcie, że ta baza niestety moja nie przetrwała. No i mamy tutaj parę jednostek, parę czołgów. Kurczę, szkoda. Szkoda, no ale co, no nic nie zrobię. Do następnego. Pozdrawiam wszystkich.